Porto de Galinhas, położone w Brazylii, to wspaniałe nadmorskie miasto, które w ostatnich latach stało się popularnym miejscem turystycznym. Znane z zapierających dech w piersiach krajobrazów i dziewiczych plaż, Porto de Galinhas oferuje turystom wyjątkowe wrażenia z podróży. Naturalne piękno Porto de Galinhas jest naprawdę hipnotyzujące. Jego dziewicze plaże ciągną się kilometrami. Turkusowe wody są idealne do pływania, snorkelingu i nurkowania, umożliwiając turystom odkrywanie tętniącego życiem życia morskiego. Główna plaża miasta, zwana także Porto de Galinhas, jest szczególnie znana z naturalnych basenów utworzonych przez rafy koralowe podczas odpływu. Baseny te zapewniają niesamowitą okazję do nurkowania z rurką i obserwowania kolorowego życia morskiego. Niezależnie od tego, czy szukasz wakacji na dziewiczych plażach, czy przygody na świeżym powietrzu, wizyta w Porto de Galinhas obiecuje niezapomniane wrażenia. Dzięki oszałamiającej scenerii i dynamicznemu przemysłowi turystycznemu, ten brazylijski klejnot słusznie zasłużył na swoje miejsce jako obowiązkowy cel podróży dla podróżników z całego świata.